Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj przed nami kolejna paletka firmy FOCALLURE i jak wiecie z tytułu będzie to paletka Smile. Paletka rzeczywiście taka bardzo radosna. Zobaczcie, tak się przedstawia opakowanie. W środku jest bardzo przyjemny gadżet w postaci, już Wam pokazuję, takich naklejeczek i można sobie tymi naklejkami ozdobić samą paletę. Paleta wygląda analogicznie jak wierzchnie opakowanie, a w środku mamy takie cienie. Na wieczku jest lusterko, więc już je tutaj, wiecie, zasłaniam, a cienie wyglądają tak. Troszkę Was przesunęłam, to będzie wszystko wyraźniej widać. Tak jak widzicie, jeszcze są niedotykane. Zresztą mówiłam Wam w ostatnim filmie, że jeszcze makijażu tą paletą nie robiłam. Też jej nie znam, ale tak wiecie, na pierwszy rzut oka to tutaj te trzy cienie w tej kolumnie to na pewno są maty, to też jest mat. Tu mamy coś błyszczącego i tutaj chyba też jest jakaś perełka. Natomiast wydaje mi się, że w tej kolumnie mamy takie topery brokatowe, ale to zaraz zrobimy swatche i zobaczymy, jak to wygląda. Tak jak widzicie, no paletka taka bardzo słoneczna, radosna. Naklejki można sobie gdzieś przylepić na przykład na opakowanie albo nawet na lustereczko, no to już wiecie, wedle własnego upodobania. No ale słuchajcie, swatche. Sama jestem ciekawa, jak to wygląda. Oczywiście moim zdaniem to jest paleta taka uzupełniająca, no bo takiego makijażu oczu od A do Z wykonać się nią nie da, chyba że no ktoś lubi takie lekkie kolory. Ja z pewnością będę musiała użyć czegoś na przyciemnienie zewnętrznego kącika, no bo po prostu tak lubię. Chociaż ja wiem, no ten cień, ten taki ciemnoceglasty wydaje się dość ciemny, ale chyba nie na tyle, żeby, wiecie, żeby u mnie to załatwiło <laughs> sprawę. Dobra, robimy swatche, słuchajcie. Zaczynam od tych trzech toperów. Chyba to są takie nie, to są takie brokaty w kremie, a teraz ich dotknęłam, słuchajcie, i poczułam. Zaraz Wam pokażę. Mają bardzo miłą, kremową konsystencję, a kolory takie. To chyba... Nie, to jest cień perłowy po prostu, a te dwa to są brokaty. Zobaczcie, wygląda to tak. O, jaki śliczny. Wiecie, one to nie są do końca brokaty, to są takie jakby lekko kremowe cienie, w których zatopione są drobinki. Tutaj te drobinki tak wyraźniej widać. O, to jest takie bardziej brokatowe. Taka syrenka trochę, jaki śliczny. I tutaj jest ten biały perłowy, bardzo delikatny. Wiecie co? Ja tutaj jeszcze troszkę dołożę tego białego, bo jakoś tak go słabo widać. Oczywiście cienie nakładam bez bazy. Chociaż nie, w podglądzie jest dość wyraźny. Zobaczcie, jeszcze mi tyle na palcach zostało. Także te błyskotki tak się przedstawiają. No ten jest niesamowity. Oj, coś mi mówi, że chyba go dzisiaj użyję. Następna trójeczka. Tutaj na pewno jest takie stare złoto.
Bardzo ładne te kolory są. No i ciekawe jak z cieniami matowymi. Tu mamy matową żółć, zobaczcie to. No tak słusznie wygląda. I czy ten jest perłowy? Tak mi się wydaje, ale nie mam pewności, słuchajcie. Wygląda tak, taka cytrynka. I to jest chyba cień perłowy, czyli tak, mamy tutaj stare złoto, takie błyszczące, bardzo ładne. Matową żółć. Zobaczcie to, bez bazy. No i ten, tak, i ten żółty jest taki delikatnie perłowy. Właściwie to jest taka satynka, o, coś takiego. No, tak delikatnie połyskuje, widać to. No i ostatnia kolumna, tak jak Wam wspominałam, to są już maty na pewno. To jest taki ceglasto-pomarańczowy kolor. Tu mamy taką ładną, kanarkową, intensywną żółć i po prostu jasno-żółty kolor. No ładne te maty są. Ale jednak ten ceglasty to będzie troszeczkę za mało jak dla mnie. Będę sobie musiała czymś przyciemnić zewnętrzny kącik. O, tutaj taki bardziej pomarańczowy wyszedł na swatchu. Mamy żółć. No i ten jasno-żółty. Zobaczcie. No i tak wyglądają swatche cieni z palety Smile. No właśnie takie, słuchajcie, radosne, takie słoneczne. Bardzo ładne. Na pewno tego użyję. Muszę tego użyć. Tego też. W sumie trudno się zdecydować. Żółcie, nie wiem jak to będzie widać w podglądzie. W podglądzie jak patrzę, słuchajcie, to wydaje mi się, że te żółcie są bardzo do siebie podobne. Natomiast w rzeczywistości jest różnica. To jest taki intensywnie żółty kolor. Ten jest bardziej kanarkowy, tak jakby miał takie delikatnie beżowe podtony. Natomiast to jest taka cytryna, o. Więc między żółciami różnica jest. No i tak jak widzicie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, powiedzmy, cieni błyszczących o różnym wykończeniu i różnej intensywności i cztery maty. No to tyle, jeśli chodzi o swatche. Teraz się biorę za makijaż. Na powiekach jeszcze nie mam nic, więc wypadałoby nałożyć jakąś bazę tak na szybko. Nakładam bazę z Makeup Revolution. Po prostu palcem sobie ją rozprowadzę. A chyba za dużo nałożyłam, a nic. Dobra, no i lecimy, słuchajcie. Ja tradycyjnie <laughs> muszę sobie nałożyć na całą powiekę cień matowy, cielisty i tutaj użyję po prostu takiego zwykłego, o, jaśniaka z paletki czekoladowej, takiej małej, nude. Nałożę go na całą powiekę, a potem będziemy kombinować coś z tymi żółciami. Żółcie są po prostu kapitalne. W ogóle tak sobie właśnie uświadomiłam, słuchajcie, że ja raczej nie robię makijaży takich, wiecie, typowo żółtych, gdzie przewagę ma żółty kolor, tylko no raczej czasami dodaję żółć jako jakiś taki akcent i to tyle, więc trochę to będzie dla mnie wyzwanie, no ale wiecie, coś tam się postaram zmontować z tej paletki, zobaczymy, co wyjdzie.
Ok, pędzelkowo jestem uzbrojona. Mam puchaty, czysty pędzelek. No i od czegoż by tu zacząć? Może tak na spokojnie, słuchajcie, zacznę od tej matowej żółci. O, od tego. O, to tak nawet jest widoczne. No zobaczcie, tak wygląda w sumie pierwsza warstwa cienia. Kolor już jest widoczny. Generalnie chyba wszystkie te palety FOCALLURE mają to do siebie, że kolory są takie no całkiem intensywne. No i po prostu trzeba się, wiecie, z nimi jakoś tak ograć, okrzepnąć i nauczyć z nimi pracować. Muszę Wam powiedzieć, że no nie jestem przyzwyczajona do żółtych makijaży i tak mi jakoś dziwnie. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie no kolor taki no ładny. Dobrze, może na razie go zostawię i na nieco mniejszy obszar dodam tej kanarkowej żółci, czyli to był ten kolor. Troszkę mniejszy pędzelek i lecimy z tym kolorkiem. Zobaczcie. A jeśli chodzi o jakość, to tak wiecie, na razie na dotyk. Maty są bardzo podobne jak w poprzednich paletach, które Wam pokazywałam, czyli takie mięciutkie, przyjemne, nie są suche. W dotyku są takie atłasowe, no, czyli jak najbardziej na plus. Co do tych cieni błyszczących, to te dwa mają dość podobną konsystencję, taką gładką, jedwabistą. No, ten jest troszeczkę odmienny, bo jest taki dziwnie śliski, ale też przyjemny. Natomiast te dwa, tak jak Wam powiedziałam na początku, są takie jakby kremowe i wydawało mi się, że to są brokaty w kremie, ale no jednak ten raczej nie, po prostu ma drobinki. Ten jest bardziej brokatowy, ale też raczej jest taki gładki w dotyku, w sensie nie są te drobinki tak bardzo pod palcem wyczuwalne. Trochę są, ale nie jest to takie typowe dla brokatów w kremie, więc no taki jakby przejściowy cień, <laughs> coś pomiędzy. Coś pomiędzy cieniem w kremie a brokatem, o. No a kanarkowy, słuchajcie, daje taki efekt. Może go nałożę na dolną powiekę, a co tam? Dla mnie to też jest dzisiaj takie doświadczenie, wiecie. Naprawdę bardzo dawno nie robiłam takiego makijażu, takiego żółteczka, ani komuś, ani sobie tym bardziej. No i co, może by przejść do tego koloru właśnie, do tego ceglastego. Mam jeszcze mniejszą kuleczkę. No i lecimy z tym. Proszę, zobaczcie. Ja delikatnie ten pędzel moczę w cieniach i one tak się fajnie nabierają, no i kolory widoczne.
No i tak, ja już widzę, że jeśli ktoś lubi takie delikatne wykończenie, to spokojnie można tej palety użyć i niczego ciemnego nie dodawać. Natomiast ja będę musiała sobie coś tutaj dodać na zewnętrzny kącik, bo dla mnie tu jest za jasno. Natomiast kolory, no właśnie takie <laughs> radosne i słoneczne. Paleta ma bardzo dobrą nazwę. Może nałożę sobie też ten kolor na większość ruchomej powieki i dopiero na to nałożę ten toper taki błyszczący, ładny. Mamy taki stan rzeczy. No i teraz nabieram, jak się w ogóle te cienie nazywają? One mają nazwy. Ten kolor to jest Superstar, a ceglasty nazywa się Sunkiss. No więc teraz lecimy z Superstar, nakładam go palcem. Trochę mi się chyba za dużo wzięło. Bardzo mięciutkie są w ogóle te brokatowe cienie. Jaki on tu... O, i zobaczcie to. No prześliczne to jest. Taki efekt syreniego ogona, o tak bym powiedziała. Bardzo ładny. Ja bym go sobie może jeszcze dobudowała pędzelkiem. Zobaczę, jak się pędzelkiem będzie nakładał. Palcem bardzo przyjemnie się przykleja. A zobaczymy, czy pędzlem coś pójdzie. No jasne, że tak. I też się ładnie klei. No, troszkę sobie więcej dokleiłam tego błysku. Śliczny daje efekt. Na wewnętrzny kącik nałożę ten błyszczący taki żółty, tę satynę. O, satyna okazała się też dosyć mocna. Na sam wewnętrzny kącik nakładam ten biały, o bardzo przedziwnej konsystencji, ale o ślicznym wykończeniu. To jest taki mroźny kolor, jak skrzący śnieg wygląda. I jeszcze przejdę do tej żółci, o, i dodam ją sobie tutaj na dolną powiekę. No i generalnie można by to było tak zostawić, ale ja muszę, po prostu muszę sobie <laughs> dołożyć coś na zewnętrzne kąciki, czymś przyciemnić, jakimś ciemnym brązem po prostu, bo inaczej źle bym się czuła. Miałabym takie, wiecie, wrażenie, że makijaż mam niedokończony. No i cóż by tu. Z tej samej paletki czekoladki wezmę ten ciemny brąz i delikatnie nałożę go na zewnętrzną część górnej powieki i troszkę na dolną, no na sam kącik po prostu. Ok, teraz zdecydowanie lepiej. Nałożę sobie eyeliner i tu użyję eyelinera również z FOCALLURE, to jest Super Fine Liquid Eyeliner. Niedawno przy Was go testowałam, jak robiłam film z paletą Sweet as Honey, chyba tak. Eyeliner w pisaczku, taki w pędzeleczku, bardzo przyjemny, mięciutki, bardzo, bardzo podobny do eyelinera z Eveline. Tak.
No fajnie to wygląda. Tak? Mam eyeliner. Czarną kredką sobie troszkę podmaluję górną linię wodną, żeby, wiecie, takich prześwitów jasnych nie było, bo by to nieładnie wyglądało. A na dolnej linii tradycyjnie ląduje cielista kredka. Tutaj akurat mam kredkę z Essence. I tusz do rzęs, niebywale rzadko u mnie pokazywany na kanale, <laughs> tusz z Lovely o bardzo przedziwnej szczotce i bardzo przedziwnej konsystencji. <laughs> Ale tak na serio, naprawdę uwielbiam ten tusz. Zresztą, no słuchajcie, nie bez powodu używam go cały czas. W zasadzie prawie cały czas, o. I jeszcze coś na usta, jak jesteśmy w klimatach FOCALLURE, to użyję takiej szmineczki. To jest jedna z tych szminek kapsułek, które również Wam pokazywałam w jednym z ostatnich filmów. Bardzo przyjemne konsystencje mają. Od kilku dni ich używam. Po prostu takie tradycyjne, mięciutkie, kremowe pomadki. A poza tym mają bardzo ładne kolory. Makijaż jest gotowy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jest taki letni, powiedziałabym, taki letni słoneczny. No ale oczywiście koniecznie napiszcie, co sądzicie o palecie Smile. No moim zdaniem jest bardzo urocza. Tak jak Wam wspomniałam na początku, dla mnie to jest paleta uzupełniająca, no bo ja sobie muszę coś tam zawsze dodać. Natomiast dla osób, które lubią takie lekkie makijaże, myślę, że paleta w sam raz. Fajne byłyby na przykład makijaże takie, wiecie, delikatne, z połyskiem, zrobione za pomocą tylko tutaj tych cieni. Też by to ładnie wyglądało, ewentualnie na przykład tylko za pomocą cieni matowych, no ale to już oczywiście jest kwestia, wiecie, fantazji, wyboru i tego, na co akurat mamy ochotę. Więc moim zdaniem paleta przeurocza. Napiszcie mi pod tym filmem w komentarzach, proszę, która z tych trzech palet FOCALLURE, jakie Wam zaprezentowałam, która Wam się najbardziej podoba, która jest z poprzedniczek dwóch, czy może ten maluch. Moim zdaniem maluch bardzo fajny i myślę, że z przyjemnością będę go używać. Tak powiem Wam, że się bałam trochę dzisiaj tego makijażu, no bo tak jak Wam mówiłam, u mnie żółć dawno nie grała takiej, wiecie, no w zasadzie głównej roli w makijażu. No a dzisiaj jakoś tak, no fajnie to chyba wyszło, jak uważacie? Generalnie żółty wraca do łask. Moim zdaniem fajnie to wygląda i muszę Wam powiedzieć, że akurat w wypadku koloru mojej tęczówki, ja mam takie szaro-zielone oczy, to bardzo ładnie te żółcie, no i ten delikatny brąz bardzo ładnie podkreśliły kolor oczu, więc no w sumie fajnie to wyszło. Napiszcie, co sądzicie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, no i że podobała Wam się paletka Smile. Wierzę, że widzimy się w kolejnym filmiku. Na razie, pa pa!